Hej, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku przygód Stiwa. Mam dla was kilka nowości, jak już zapewne widzicie. Po mapie na przykład coś się pozmieniało. Tak jest, dokładnie macie największą, najszczerszą rację. Zmieniła się paczka modów. A co się zmieniło? Zmieniło się to, że po prostu ją update'owałem. <laughs> Właśnie. I teraz tak. Mogę wam przedstawić. Jest to paczka DNS Tech Pack na wersję 1.5.2 z kilkoma modami, które sam sobie wgrałem, ponieważ nie zadowalała mnie do końca. Ja to sobie ustawię na tyle, co mam frapsa. Niech będzie, żeby mi utrzymywał tą liczbę klatek. No i tak, jak widzicie tutaj powoli, powoli próbuję dokończać tą naszą szklarnię, którą tu tworzę, ale jest pewne ale. W dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić sobie farmę drzewa. Jak wiecie, drzewo na tym stadium rozwoju jest strasznie ważne. No i będziemy właśnie produkować taką farmę. Poczekajmy na 32 sztuki, żebym mógł sobie tam ułożyć. Niestety szklarnia miała być otoczona tamtym, znaczy się nie miała być otoczona. Za chwilkę wam to wszystko wyjaśnię. Pierwsze chciałbym to zmienić. Tak, jak widzicie, w szklarni są takie słupki, ale tam na dole będę chciał zrobić sobie tą farmę drzewa. Już tam sobie taki, można powiedzieć, taras przygotowałem. Fuck. Teraz sobie taki przygotowałem. No i tak sobie pomyślałem, jak postawię nam harvester, to mi te słupki po prostu zetnie. I właśnie muszę je sobie wymienić na jakiś inny materiał i tak sobie pomyślałem, że stone bricki będą wyśmienite. Dobrze, jeszcze tutaj. Myślałem może, że będę sadził drzewa z Twilight. Lecz nie da rady. Zaraz wam Pokażę dlaczego. Albo nie, teraz wam powiem, dobra. Drzew z Twilight nie można sadzić na farmie. Chodzi mi, ja będę robił taką farmę na podstawie tego modu. Pamiętacie ten planter? Jego też można używać właśnie do tamtych opcji. Jak najbardziej, do sadzenia drzew. No i właśnie on się idealnie nadaje. Razem z tym harvesterem. Tak, lecz jest jeden problem, ponieważ gdy urośnie drzewo z Twilight, wszystko co pod spodem, nie wiem na ile klocków, zamienia się w te takie korzenie, kojarzycie? W Twilight takie korzenie, na pewno kojarzycie. No i właśnie w tym tkwi problem, że to wszystko, właśnie ten planter, który sadzi to, zamienia się zwyczajnie właśnie w te korzenie. Nie wiem, chyba nie da się jakoś tego obejść. Tak więc będę sadził zupełnie co innego, a będzie to drzewo, które mi się przyda też w innej wersji, a dokładnie guma z niego. Tak, będę sadził rubber wood, ale tamten. Nie ten taki z Industrial Crafta, tylko ten z Red Power. Nie wiem do końca, z jakiego to jest modu. I właśnie tutaj będę chciał to sobie umieścić. <clears throat> Niestety zmiana paczki usunęła też kilka modów. Nie mam już... Ops, ale przycina tak samo. <laughs> Nie mam już tego piecyka tutaj, jak widzicie. Te Better Furnace zostały usunięte. No i te solary wszystko już raczej jest. A coś tam jeszcze się... Aha, plazma. Coś tam z plazmą związane. Ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. Tak więc nie proście mnie, żebym coś wytłumaczył. Ja nawet gdy to było, nie wiedziałem, jak tego używać i nawet nie wiedziałem, który to mod. No i dobrze. Tutaj mamy na razie wszystko ok. Później to wszystko będziemy podłączać pod automatyczny sorting. Ale to już niebawem. Tylko muszę właśnie nakopać kilka diamentów. Tam to quarry, żeby mi już trochę diamentów nakopało, to już będzie wyśmienicie. A tutaj sobie chcę dać takie coś, że ta ściana będzie ze stone'a, żeby to wyglądało trochę bardziej, nie wiem, elegancko. Wiecie, takie skała, nie? O, proszę. Myślę, że teraz już to wygląda zdecydowanie lepiej. Ja tam sobie to później sam dokończę poza nagraniem. Tak, tylko chciałem zacząć razem z wami. Dobra, i za chwilkę zabieramy się do produkcji tych Planterów i harvesterów. Myślę, że tutaj 3 umieszczę. Tak. Będzie mi potrzebne 3 harvestery, 3 plantery. Tutaj sobie dam zwykły furnace. Jednak tutaj mi brakuje jakiegoś piecyka po prostu. Ops, ok. Tutaj damy kilka sztuk węgla. Niech nam przepala... Co nam ma przepalać? A, glinę, właśnie, glinę, glinę. Tutaj mam kilka sztuk gliny, chyba 10, tak, dokładnie 10 sztuk. Tylko że będzie mi potrzebne trochę więcej, ponieważ tutaj zrobię 3 donice, a mi trzeba jeszcze 3. No niestety musimy zaczekać. Ja za ten czas pójdę tutaj. Dobra, to się nam przepala. Tu mamy kilka sztuk piasku właśnie, też mi jest potrzebne. Ok. Chwileczkę, bo mam zawalone jakiegoś, ściąłem sobie drewno, jak widzicie. Twilight, może jebnę je tutaj na razie. O, i te sadzonki też tutaj sobie dam. Wow. Jak nagrywam, to mi zaczyna tak przycinać. Wcześniej tak nie przecinało. Okej, jak widzicie, te waypointy są trochę inne, bo to jest ta inna mapa. Chociaż fajnie pokazuje to, jak widzicie. <laughs> Mi się podoba. A tu jest nasze quarry. Quarry, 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 które już nie działa. Już wykopało całkiem ładnie. Chociaż jeszcze potrzeba, jeszcze. Nie ma węgla tu gdzieś w skrzyniach? A jest 13. Nie wiem, jak to podzielić. Może po prostu włożę do dwóch silników na pół. Niech tam sobie to powoli. Nie musi aż z takim speedem to kopać, prawda? No właśnie. No nie jest najgorzej. A zobaczymy do naszego crate'a. Fajne jest to, to tak na zielono zaznaczam. Spójrzmy. O fuck, jeszcze, jeszcze, jeszcze sporo. A tutaj chciałem ściąć to drzewo. Cała siekiera mi na to poszła. A ściąłem ile? Kawałeczek, dokładnie. Nie wiem, jak pozbyć się tego drzewa. Ło, przepraszam, jak słyszycie jakieś takie dziwne odgłosy, ale to... Mam uchylone okno, bo jest całkiem przyjemna temperatura. Nasze solary świetnie działają. Wow, energia spada. Będę musiał sobie tutaj zrobić takie baterie. Jak to się nazywa? Czekajcie. A tak, a propos, to ja sobie to mogę ustawić na utility. Batery. Baty.
O, nie, nie, nie to, nie to. Ja nie chciałem tego. Quantum? A nie ma takich zwykłych? Advanced. No dziwne. Wydaje mi się, że powinno być jeszcze jakiś taki normalny. Może coś się zmieniło. Dobra, zobaczmy, czy się przepaliło to ta glina. A, nie chciałbym was powiadomić, że pod moim domem znajduje się chunk loader, który właśnie ładuje mi te chunki ciągle. <clears throat> Z czego jestem bardzo zadowolony i wszystko przepala mi się na bieżąco. Weźmy trochę tego. Niestety będę potrzebował na przykład do plastiku, którego już chyba nie mam. Jak się robiło plastik? Tu mam gdzieś kilka sztuk właśnie, czekajcie. Bo nie chcę też czegoś zepsuć. Nie zepsuć, tylko może przedobrzyć. O właśnie, to jest dobre określenie. A to trzeba sobie jeszcze tutaj dołożę. Zobaczmy sobie. Pyly, any, ty, planter. Musimy mieć 3 pistony, co najmniej, tak więc sobie od razu je zrobimy. O, fuck, nie mam kobla. Czy tutaj gdzieś nie mam kobla? Oh no, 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 no. Dobra, udajmy się szybko do Twilight. Myślę, że to zajmie nam mniej czasu niż pójść i nakopać. Szkoda, że nie mam jeszcze tych diamentów, żeby wykonać teleportacyjne rury, żeby mi się to teleportowało do domu. Wezmę sobie dwa staki, jeden zostawię w skrzyni w domu na zapas. Jak widzicie, nawet kobel się przydaje. <laughs> Jej. Ale dużo suczków. No fuck. Kiedyś się jakoś tak inaczej pojawiałem, a teraz już też zupełnie inaczej. Dobra. 3, 3, 3, ops. 3, 3 żelaza i 3 redstone'a. 3, tak. Na razie wypierdzielę tą sadzonkę. Aha, to właśnie, jak to się robi. A, czyli ja przepraszam bardzo, muszę jeszcze raz to przepalić. Nie spodziewałem się tego. Ale nic, nic straconego, moi drodzy. Fuck, i znowu nie ma miejsca.
Wow, zniknął ten dirt. Dziwne. Cóż ja miałem jeszcze począć? A, zobaczyć, czy tu nie ma jakiegoś plastiku. A, mam jeszcze kilka sztuk, jak widzicie. Te budki muszę sobie pozostawiać. Czekajcie, 3, 3, 9, fuck, jeszcze jeden. Okej, a teraz to. To, a, czyli jeszcze więcej muszę mieć, dobra. Nie muszę aż tyle tego robić, fuck, muszę to zatrzymać. A, ciężko trafić. Dobra. Niech to się jeszcze przepali, tyle wystarczy. Nie wiem, po co tak ganiam, przecież tam mam workbench. <laughs> No ale wiecie. Przyzwyczajony jestem. A, nawet nie potrzebuję trzech, bo tu jedno mam już takie coś. I takie coś. O, fuck. Dobra, to 6 muszę mieć. 6 muszę mieć, czyli ten jeden mogę po prostu tu schować. I teraz możemy sobie bez problemu zrobić już nasze plantery. Okej, mamy plantery. Patrzę, że już jest 15 minut prawie, więc powinienem kończyć już niedługo. Nie chcę robić takich długich odcinków. Harvester. Aha, czyli 3 złote siekiery, czyli potrzebuję 3 razy 3 jest 9. 9. Tak. 3. Dobra, to już wyrzucę, bo nie mam miejsca naprawdę. O fuck, nie mieści mi się to, ponieważ się nie stakuje. O, to jeszcze jungle wood. Tu. I co? Piasek na razie wydupcymy. Potrzebujemy jeszcze to. Aha. Zabraknie nam tych takich plate'ów, nie wiem, jak to się nazywa. To z plastiku. Zapewne wiecie.
O, właśnie tego nam zabraknie. O, teraz jest idealnie. Dobrze, już się nam dzień robi. Tu gdzieś Enderman jakiś słyszał jest. Nawet go widzę. Dobra. Potrzebujemy raz... O fuck, troszkę więcej żelaza. Tak, te dwa na pewno. A tutaj mam chyba jeszcze żelazo. O, dokładnie taka ilość mnie zadowala. 3, 6. No i gitarka. Gitarka, o fuck, będę musiał wszystko wyciągać. Pam, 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 pam. Okej. To tutaj damy to. I czekajcie, tutaj na dole damy to. Tutaj damy 3, 3, 3. Oh yeah. Jeden. Drugi. No i trzeci. Gitara. Teraz tylko pozostaje nam zrobić kilka sztuk przewodów. Czekajcie, 48. Fuck, za dużo mi wyszło, ale nie ma się co bać. Dobra, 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 dobra. Tak sobie teraz myślę, wiecie, że ja nie będę robił wszystkiego na drzewa gumowe, ponieważ mi to nie opłaca, po co mi tyle gumy. Jeden harvester ustawię na drzewa gumowe, drugi na zwykłe, a trzeci na... Mam niespodziankę. <laughs> Zaraz wam ją zademonstruję, tylko sobie jeszcze to zetnę, drzewo. Czego mi się to całe nie ścięło? O, właśnie tak jak teraz. Może to sobie jeszcze troszkę podrównam. O, żebym nie spadł. Tak przy przycięciu. Minecraft, Minecraft, budź się. Dobra, dzięki, że się obudziłeś tak w miarę sprawnie. Chociaż w ogóle nie powinno być takich zacięć. Okej. Teraz tak, policzmy, ile mamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 przez 3 nie da rady, 18 to jest 9, czyli jakieś... No nie wiem w sumie, co ja liczę, po co. Ok, tu będzie jeden planter.
To będzie jeden planter. Mamy raz, dwa, trzy od tego. Dobra, to też dam trzy od tego. A trzy od tego tutaj. O, i tam za głęboko go włożyłem, faktycznie. Okej. Czekajcie, bo to jest za głęboko. Nie można tak głęboko. A nie, no dobrze był. Co ja tu gadam? Jakieś bzdury. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Na pół. Nie da rady. No znaczy się niby 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ale tam też będzie teraz 5. W tą stronę damy, bo tam będzie drzewo dżunglowe. Nie dżunglowe, tylko właśnie to... Fuck, czekajcie, bo teraz będę musiał to podłączać sobie. Muszę tu podciągnąć przewody. Tu będzie rosło drzewo, więc harwestery... A nie w tą stronę, dobra. Okej, gdzie tu jesteś? Tutaj jesteś i tutaj jesteś. Tam idzie przewód na ten... Do tej... Do szklarni, do tego plantera. Zaraz musimy wyczaić, gdzie on jest. Oj, mamy cię. Już jesteś miękki. Dobra. Trochę jest zbyt długi, ale niestety jakoś trzeba to wytrzymać. Ups, jakiś SMS, przepraszam was, jeżeli to wam przeszkodziło w oglądaniu. Dobra, jeszcze tutaj. Okej. Fuck, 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 chcę to szybko sobie jakoś ogarnąć, żebyście nie musieli no to długo patrzeć. Okej, mamy to. Mamy to, mamy to. Teraz do tamtych planterów. Jest jeszcze z tej strony. O, węgiel. Jest, przyda mi się. <laughs> A dobra, mamy już to. Którędy ja tutaj wyjdę? A, bo jeszcze będę musiał podłączyć rurkę. Dobra. Chyba ten odcinek podzielę sobie. Nie chcę też tworzyć takich długich tych odcinków.
Ok. Tutaj będę mógł sobie specjalnie, spokojnie położyć klocka. Niestety jest duża strata energii. Będę musiał tutaj zrobić batboxa. Nie może tak u mnie być, że tutaj jest taka strata. Będzie się to za powoli ładować, wiecie. Ładuje się. A nie może się tak powoli ładować. To jest właśnie taki mankament, że harvest, no planter to może, prawda? Planter jeszcze może się tak powoli ładować, ale harvester nie ma opcji. On musi mieć moc, ponieważ on ścina bardzo szybciej, jeżeli jest szybciej ładowany. Tak więc, no, nie wiem, jak to teraz zrobić. Wiecie co, ja to sobie może jeszcze trochę poogarniam i w następnym odcinku to dokończymy. Tą farmę drzewa. Jakoś to sobie mniej więcej ogarniemy. A propos. Dobra, to będzie to. Tylko sobie zamienię kilka klocków. No, może wystarczy. Tak, to muszę sobie tutaj dać. Tak, fuck. Jeszcze mi to przecinka. Jeszcze muszę podciągnąć rury, a trochę to zajmie. A niestety, niestety, niestety chyba muszę już kończyć nagrywanie, wiecie? A jeszcze wiem, czego nie zrobiłem. Fuck. Tutaj będą te rury. Dobra. Wiecie co, ja muszę się przygotować jeszcze na kilka zmian. Tak więc na dzisiaj już kończymy. Widzimy się w następnym odcinku, jak to wszystko sobie elegancko dokończymy. Dzięki, że byliście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że odcinek nie był nudny. No i polecam właśnie zaktualizowanie sobie wersji DNS-a do 4.03 bodajże to jest teraz bardzo fajna, bardzo fajna wersja DNS-a. Ogólnie DNS to jest moim zdaniem najlepszy modpack. Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa. Jeżeli się podobało, pamiętajcie o łapce w górę. Cześć.